Witam wszystkich graczy. Maniak64 ma przyjemność przedstawić recenzję w stylu retro. Przed nami przyjrzymy się legendarnej już grze Lemmings, Psygnosis, 91 rok. Pomysł koncepcyjny Szkotów przyjął się z niesamowitą popularnością. Jest to produkcja, która podbiła ówczesne komputery, następnie telefony na każdej możliwej platformie. Mówię to od telefonów, poprzez konsole, komputery, każdy możliwy system. Amiga, najbardziej popularna wówczas zabawka w porównaniu do dzisiejszych komputerów. Wtedy to był też superkomputer. Gry pojawiały się na dyskietkach. Jeżeli jeszcze pamiętacie, co to są dyskietki 3,5 calowe. To jest akurat egzemplarz będący białym krukiem, bo to jest wersja Lemmings na konsolę PlayStation pierwszą, tak zwanego szaraka jeszcze. Absolutny unikat, bo to jest pudełko w wersji angielskiej. Logo PlayStation, naklejka zabezpieczająca, sticker. Otworzymy. W środku, jak widzicie, jest płyta z grą. Ładna, elegancka książeczka. Wszystko ładnie. Jeszcze różne materiały reklamowe. O. I możemy sobie zobaczyć, jakie umiejętności posiadają nasze lemingi. Urocze stworzonka z zielonymi włosami, które będą wpadały w przeróżne tarapaty. O. Pięknie wszystko na kredowym papierze. Nie wiem, czy to będzie widać, ale coś niesamowitego. Proszę jeszcze, o. Bo kiedyś się odsyłało do producenta. Co myślimy o jego produkcji? To były czasy, moi drodzy. Jeszcze a propos samej płyty, coś Wam pokażę. Coś, co obecnie już jest Niepraktykowane, już tego nie można spotkać. A jak widzicie, to jest płyta na jedynkę Playa. Wyjmiemy ją delikatnie. Też już obecnie antyk, bo samych płyt się już też praktycznie nie używa. Komputery jak ten już nie są wyposażone nawet w napęd optyczny. Co jest charakterystyczne i dlaczego to jest? Oryginalne płyty na PlayStation są z tyłu czarne. Właśnie po to, żeby poprawić odczyt. Bo pierwsze lasery niestety nie były tak zaawansowane technologicznie jak obecnie. Płyta oczywiście działa. Jest instalowana obecnie na konsoli Sony PlayStation 3. Jedynka szaraczek niestety po tylu, tylu latach już to za mną właśnie widzicie przykładowe screeny z różnych wersji, platform. To jest gra mojej młodości. Tu widać, że pierwsze gry to była prawdziwa pikselioza. Nie było tak piękne jak obecnie. Spójrzmy, co na Wikipedii piszą, że Lemmingi to gra stworzona przez DMA Design, przez Psygnosis dla Amigi w 1991 roku oraz innych platform. Że gra posiada 4 poziomy trudności: Fun, Tricky, Taxing i Mayhem. Każdy ma własne levele. W każdym inne lemmingi są używane, inne umiejętności. Specyfikacja tych zaraz podczas rozgrywki pokażę. No to każdy sobie będzie mógł poczytać, zobaczyć. Teraz wróćmy do sklepu Microsoftu. Uruchomimy. Przed nami właśnie Lemmings. Na monitorze w 4K, czyli po graniu na wszelkiej możliwej platformie, bo starałem się, mogę się tym pochwalić, grałem na Lemmingach gdzie tylko się dało. Mam zaliczone checklista na wszystkim. I na końcu zostało mi Lemmingi w 4K na super wydajnym gamingowym laptopie z Windowsem. 21 rok i gramy. Przed nami jest Plansza. Jak widzimy, lemingi wypadają tutaj przez taką klapę w suficie. A tu jest domek, do którego muszą wszystkie zdążać. Mamy uratować 10%. W tej chwili tu na planszy jest, że 10 wyszło. Licznik czasu tutaj. I lemingi mają różne specyficzne umiejętności. Na tej planszy mamy dostępnego leminga tutaj z cyfrą 10. Ma on w ręku łopatę. Jeżeli teraz kursorem wskażemy, pojawi się tytuł, że on jest walkerem, czyli chodzi, ale teraz jest diggerem, czyli jest kopaczem. I w tej chwili on swoimi łapkami tutaj drąży tunel w ziemi, przekopuje się i wszystkie lemingi tutaj z bezpiecznej wysokości, czyli mniej więcej tak dziesięciokrotność ich wysokości, mogą sobie spadać bezpiecznie, lądują i wskakują do domku z charakterystycznym jupi, podrzucając swoje zielone włoski. Oczywiście nie musimy cały czas czekać, możemy przyspieszyć to wchodzenie, klikając strzałki i szybciutko truchcikiem przeprowadziliśmy 100%, mieliśmy uratować tylko 10, udało się nam wszystkie przeprowadzić. No, zajęło nam to 211 sekund, ale uratowaliśmy 10. Klikamy i przed nami kolejny level, tu jest miniaturka. Jak widzimy, jest 8 umiejętności. Mamy lemingi, które będą się wspinać, będą mogły spadać, oczywiście bezpiecznie, przy użyciu parasolek. Będą lemingi, które będą posiadały umiejętność wybuchania. Złapie się za głowę, potrzęsie i wybuchnie. Blokowania, czyli on stanie i nie dopuści, aby inne lemingi koło niego przeszły. Takich typowych robotników, te odbudowania mostu, buildersi. Oraz oczywiście kopaczy pod kątem, na wprost. I zaczynamy. Wybieramy z parasolka. Z walkera zmieniamy go w latającego, flotera. O, i możemy to nadać umiejętność zarówno jak idzie, jak spada, w każdym możliwym tym. I jeżeli nie jesteśmy pewni, zawsze można kursor zatrzymać ponownie nad danym lemingiem i wręczyć mu. Tu widzimy licznik, ile mamy umiejętności do nauczenia i ile lemingów jeszcze jest nienauczonych danej umiejętności. To przydzielamy, przyspieszymy, wejdą.
I zobaczymy, uratowaliśmy wszystkich. I tutaj, tak jak mówiłem, kolejne umiejętności się pojawiają. W tej chwili będziemy używali leminga z możliwością blokowania, blokersów. Każda plansza ma właśnie charakterystyczną muzykę, wygląd. Tu lemingi zdążają w stronę prawą. Żeby zatrzymać ten marsz, używamy blockersa. Wybieramy, stawiamy i w tej chwili lemingi się odbijają i zdążają w kierunku lewym. I z tej platformy górnej zejdą niżej. I przy schodzeniu nie zmieniają kierunku i będą dalej zdążały w kierunku lewym. Czyli pozwolimy im zejść z tej platformy. Spadną tutaj niżej, ale tu ich zatrzymamy. Już jest blockers, jak widać, bo wszystkie reszta to walkery. Teraz zdążają w kierunku prawym, ale tu jest za wysoko dla nich. Będą się zabijać, więc zatrzymamy. Odbiją się znowu w lewo. Zejdą poziom niżej. Tu też je zatrzymamy. Tak, i w tej chwili będą szły w prawo. Po czym ponownie zatrzymamy całą tą uroczą gromadkę zielonowłosych. Można, jeżeli teraz zatrzymamy na chwilę, sterować ilością wychodzących równocześnie. W tej chwili, jak widać, na planszy już jest 39 stworzonek i w tej chwili powoli wchodzą do domku. Możemy to przyspieszyć. O. I cała gromadka tutaj truchcikiem, truchcikiem zdąża do domku. Tu jeszcze widać niektórzy wypadają z góry. Przyspieszymy trochę. W tej chwili jest 50 na planszy. O, w tej chwili zwalniamy czas do standardowego i zostali nam tutaj blokersi. Żeby przejść dalej, musimy tych blokersów usunąć z planszy, czyli wysadzić. Używamy ładunku i w tej chwili nad każdym pojawił się licznik i za chwilę biedny lemming złapał się za głowę, eksplodował i tym samym plansza została zakończona. Zobaczymy jeszcze tylko jedną przykładową.
Tutaj będziemy mieli umiejętność wspinania się oraz górnika. A po co nam jest potrzebny górnik? Plansza ładna. No, problem jest taki, że tu są uwięzione. Potem jest dużo, dużo płaskiego i przed nami pionowa ściana. Czyli pierw wydostaniemy się z góry. Użyjemy tego tutaj górnika, ikony leminga tutaj z tym kilofem. Jest tylko jeden, więc wybieramy któregokolwiek i niech kopie pod kątem w dół. I on w tej chwili zaczyna drążyć tunel. Jak widzimy, jest tutaj sporo walkerów. Ten jest górnikiem, minerem. 10 wyszło na planszę. O, kończy kopanie. Z tej wysokości mogą bezpiecznie spadać i będą se tu po dole krążyć, odbijając się od ściany lewej do prawej. Dlatego wybieramy umiejętność pierwszą, wspinaczki, climbersów, i będziemy każdemu lemingowi nadawali tę umiejętność. Będziemy ich tego uczyć. I ci, którzy są już właśnie idą w prawą stronę, a są już climberami, jak widzicie, wchodzą już do góry. Reszta tu wejdzie na ścianę, odbije się od sufitu, spadnie i bezpiecznie podążając tutaj właśnie dołem, będzie się wspinać. Przyspieszymy trochę. Tu mamy widać jeszcze trzech, którzy nie mają. Nadamy im, to jeszcze został jeden. O, w tej chwili spadło do zera i każdy już umie się wspinać. Przyspieszymy. O, i ostatni tutaj, o, żwawo, żwawo, żwawo do góry i już jest uratowany. Level został zakończony, 100%. Rozrywka jest przednia. No niestety możliwości konfiguracji są małe, bo to jest tylko port na system Windows, ale oddaje świetnie ducha czasu. Tak jak mówię, Lemmingi to jest gra zręcznościowa, logiczna, rozwija wyobraźnię, chęć rywalizacji. Polecam do rozrywki ze znajomymi. Wspólnie wymyślać, jak pokonać daną przeszkodę, gdyż każdy level, każdy poziom to są nowe wyzwania.
Gra jest darmowa. Polecam pobrać, zagrać i napiszcie w komentarzach, dokąd doszliście, z którymi levelami sobie nie poradziliście, jakie macie ogólnie uwagi. No to jest rozrywka w stylu retro. Kiedyś gry pisało się dla fanu, nie dla pieniędzy, nie dla mikropłatności. Z pasji tworzenia. Takie są gry retro. Takie będą recenzje. Granie to sposób na życie, spędzanie wolnego czasu. Maniak64 dziękuję za uwagę i zaprasza do kolejnych recenzji w stylu retro, w stylu nowoczesnym. Wszystko co związane jest z grami. Dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrypcji i do usłyszenia oraz do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Dziękuję.